Czytanie z Dziejów Apostolskich. Pierwszą księgę napisałem, Teofilu, o wszystkim, co Jezus czynił i czego nauczał od początku aż do dnia, w którym dał polecenia apostołom, których sobie wybrał przez Ducha Świętego. A potem został wzięty do nieba. Im też po swojej męce dał wiele dowodów, że żyje. Ukazywał się im przez 40 dni i mówił o Królestwie Bożym. A podczas wspólnego posiłku przykazał im nie odchodzić z Jerozolimy, ale oczekiwać obietnicy Ojca. Słyszeliście o niej ode mnie, mówił. Jan chrzcił wodą, a wy wkrótce zostaniecie ochrzczeni Duchem Świętym. Zapytywali go zebrani: Panie, czy w tym czasie przywrócisz Królestwo Izraela? Odpowiedział im: Nie wasza to rzecz znać czasy i chwile, które Ojciec ustalił swoją władzą, ale gdy Duch Święty zstąpi na was, otrzymacie Jego moc i będziecie moimi świadkami w Jeruzalem i w całej Judei, i w Samarii, i aż po krańce ziemi. Po tych słowach uniósł się w ich obecności w górę i obłok zabrał go im sprzed oczu. Kiedy jeszcze wpatrywali się w niego, jak wstępował do nieba, przystąpili do nich dwaj mężowie w białych szatach. I rzekli: mężowie z Galilei, dlaczego stoicie i wpatrujecie się w niebo? Ten Jezus wzięty od was do nieba przyjdzie tak samo, jak widzieliście go wstępującego do nieba. Oto Słowo Boże. Czytanie z listu do Hebrajczyków. Chrystus wszedł nie do świątyni zbudowanej rękami ludzkimi, będącej odbiciem prawdziwej świątyni, ale do samego nieba, aby teraz stawiać się za nami przed obliczem Boga. Ani nie po to, by się wielokroć sam miał ofiarować, jak arcykapłan, który co roku wchodzi do świątyni z krwią cudzą, gdyż w takim przypadku musiałby cierpieć wiele razy od stworzenia świata. A tymczasem raz jeden ukazał się teraz na końcu wieków, aby zgładzić grzech przez ofiarę z samego siebie.
A jak postanowione ludziom raz umrzeć, potem zaś sąd, tak Chrystus raz jeden był ofiarowany dla zgładzenia grzechów wielu. Drugi raz ukaże się nie w związku z grzechem, lecz dla zbawienia tych, którzy Go oczekują. Mamy więc, bracia, pewność, iż wejdziemy do miejsca świętego przez krew Jezusa. On nam zapoczątkował drogę nową i żywą przez zasłonę, to jest przez ciało swoje. Mając zaś arcykapłana wielkiego, który jest nad domem Bożym, przystąpmy z sercem prawym, z wiarą pełną, oczyszczeni na duszy od wszelkiego zła świadomego i obmyci na ciele czystą wodą. Trzymajmy się niewzruszenie nadziei, którą wyznajemy, bo godny jest zaufania ten, który dał obietnicę. Oto Słowo Boże.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów, tak jest napisane, Mesjasz będzie cierpiał, trzeciego dnia zmartwychwstanie, w imię Jego głoszone będzie nawrócenie i odpuszczenie grzechów wszystkim narodom, począwszy od Jeruzalem. Wy jesteście świadkami tego. Oto ja ześlę na was obietnicę mojego ducha. Wy zaś pozostaniecie w mieście, aż będziecie przyobleczeni w moc z wysoka. Potem wyprowadził ich ku Betanii i podniósłszy ręce, błogosławił ich. A kiedy ich błogosławił, rozstał się z nimi i został uniesiony do nieba. Oni zaś oddali mu pokłon i z wielką radością wrócili do Jeruzalem, gdzie stale przebywali w świątyni, wielbiąc i błogosławiąc Boga. Oto słowo Pańskie. Moi drodzy, oto dzisiaj w liturgii słowa na rozpoczęcie mamy fragment z księgi mówiącej o początkach Kościoła, dokładnie pierwszy jej rozdział. Dzieje apostolskie to niezwykła kopalnia wiedzy o początkach wspólnoty chrześcijańskiej, ale również w ten fragment jak gdyby dzisiaj wpisują się trzy cyfry.
Mianowicie liczba 3, liczba 40 i liczba 50. Bo święty Łukasz wspomnianemu Teofilowi mówi o czynach Chrystusa, które dokonał na ziemi, co też on spisał w swojej Ewangelii, ale też mówi o tym, że ten Chrystus zmartwychwstał, zwyciężył śmierć, a wiemy, że to wydarzyło się trzeciego dnia po Jego śmierci. Idąc dalej, mówi o tym, że ten sam Chrystus, który ukazywał się po 40 dniach, wstąpił do nieba. A więc powrócił do tego miejsca, z którego przyszedł. I w końcu wpisuje się ostatnia cyfra 50, mówiąca o duchu obietnicy, którego obiecał zesłać, po to, aby dać siłę swoim uczniom do głoszenia Jego Ewangelii, ale też dać pewnego, można powiedzieć, orędownika, przewodnika dla ludzi, którzy za Jego światłem będą kroczyć przez życie i kiedyś też osiągną niebo. A więc można powiedzieć, że w tą dzisiejszą niedzielę Wniebowstąpienia Pańskiego, kiedy oczyma wiary jesteśmy tam w Betanii, przychodzimy do Jezusa, który nam tak bardzo mocno wskazuje, kim my właściwie jesteśmy i dokąd zmierzamy. To On niejednokrotnie w codzienności naszego życia wskazuje nam kierunek, w jaki sposób mamy również kiedyś wejść do nieba, osiągnąć to niebo, przejąć od Niego klucze do jednego z mieszkań, które przygotował nam w królestwie swego Ojca. Aby to zrobić, siostro, bracie, musimy żyć Jego nauką, kierować się tymi słowami, które są zawarte w Świętej Księdze, ale też żyć prawem, które On nam dał, i to stare, i to nowe, ale też w sposób szczególny w życiu naszym mają być obecne sakramenty, które są takimi naszymi, można powiedzieć, również ubogaceniem tej naszej relacji z Bogiem, bo to w nich Bóg daje nam też siebie, a my mamy tą możliwość Go przyjęcia w tak bardzo mocny sposób, chociażby Eucharystia. I w końcu też bardzo ważną, można powiedzieć, punktem naszego zaczepienia w niebie jest również i drugi człowiek, i czynienie względem niego dobra, bo przecież to również to bogactwo, które ze sobą zabierzemy. Jeśli to gdzieś w sposób szczególny wdrożymy w nasze życie, jeśli uznamy również tą niezaprzeczalną prawdę, że Chrystus jest drogą, wspomnianą prawdą, ale też i będzie naszym życiem, to możemy być pewni, że ta ścieżka, którą będziemy kroczyć tu na ziemi, poprowadzi nas ku niebu, ku wiecznemu szczęściu, gdzie w sposób szczególny od tego, który był pośród nas i dał nam tak wiele dobra i miłości, ale przede wszystkim dla nas otworzył niebo, do którego wstąpił, odbierzemy mieszkanie, odbierzemy klucze do naszego mieszkania, które jest nigdzie indziej jak w niebie. Dlatego też umocnieni wiarą, miłością, do tego dążmy, to osiągajmy, a z pewnością będziemy w tym stawać się wielcy. Amen.